Dobra, jedziemy.
Jedź. Muszę uzbierać y, osiemdziesiąt monet na lepsze auto.
Mam pięćdziesiąt w tym momencie.
<coughs> Ja mam sześćdziesiąt pięć. Hamuluj. Kurwa, czy ty jesteś upośledzona, czy jaka?
Gdzie od razu będę hamulować szybciej. Kurwa. Zbieramy tysiąc ops na koncie. Nagrywamy live'y na mm, Robloxie. Hamuluj.
Do mnie mówisz.
Siebie mówię.
Ogień? Hamuluj.
Kurwa. Hamuluj.
Dobra. Ogień. Hamuj.
Hamuluj.
Ogień. Uwaga, bo tu będzie zwolniej. Tu powolutku. Dobra.
No kur... Jak to jebane się... Ja chcę powoli jechać, a to jebane się na tym lodzie rozpędziło. Kurwa.
Dał tam w pizdę ostro.
Dobra. Ja muszę to sama do siebie mówić hamuluj już.
Ale ci kurwa laguje.
Wiem. Ma swoje lata staruszek.
Hamuj.
Ham... Kurwa, mogłam jechać. Ty, czekaj. Bo mam darmową nagrodę.
Ja też chyba.
O, darmowe auto. Masz. W drugim.
Gdzie? O.
W drugim. O, lodowy samochód zwykły. Mam już go chyba.
Ja lodowy samochód też.
dwadzieścia monet.
Dobra, ogień w pizdę, dej mu, dej mu, dej mu.
Czemu to z... po lodzie jedziesz jak, jakoś kurwa szybciej? Jakub.
Cofaj.
Cofam.
Nie wiem, pewnie się rozpędziło, złapał jakieś obroty kurwa ruskie. Lewe obroty złapał, jak chuj. Silnik się rozjebał.
Hamuluj.
Jedź, jedź, jedź. Kurwa, teraz to sobie możesz wiesz co. Ej, dobra. Mm. Idziemy losować auto.
Masz osiemdziesiąt monetek?
Mhm.
Mm.
Kurwa, lubię samochody.
Ja też.
Ja pierdolę. czterdzieści koniów wracamy, kurwa Zuzia. Bo ja pierdolę.
Nie lubię samochody, nie?
No właśnie, kurwa.
Dobra, dajemy ogień w te tłoki, kurwa. Ogień.
Gotowy?
Mhm. Tu powinieneś bardziej być gotowa. Bo ja mam robotów, które mam wyjebane.
To nie wiem, bo ja muszę hamulować. Hamuluj.
Jedź.
Kurwa, hamuluj.
Jedź, ogień. Dobra, ham...
Hamuluj.
Ogień. Dobra, lód. Jedź cały czas na gazie, cały czas na gazie, kurwa.
Mam cały czas na gazie, mówisz?
Jedź.
Czekaj do tyłu, bo się zahaczy.
Kurwa, czterdzieści na godzinę. O kurwa, <laughs> cofaj. Jedź, kurwa.
Jebane jak... Dobra.
Jebany łapie lewe obroty, kurwa. O kurwa. Co? Cofaj! Cofaj, ty kurwo! Cofaj, cofaj.
Cofam, cofam, cofam.
Dobra, stój!
Czekaj, bo hamulec nie działa.
<laughs> Zaciągnij.
Hamuluj.
Ogień? Ogień, ogień. Kurwa, prawie no. Prawie. Ty się mnie lepiej nie słuchaj, kurwa.
Ty się mnie lepiej nie słuchaj, to czasem jak mówię, jak się go nie posłucham i coś pójdzie nie tak.
Jest.
Weź to wysyp, ty. O. Żółk. Dobra.
Ogień. Musimy to przejść. A to jest dopiero drugi kurwa level, to jest najlepsze. A my się rozpierdalamy jak geje. Jedź. Ja pierdolę, teraz to sobie możesz kurwa wiesz co zrobić. Ty kurwa hamujesz? Czekasz dziesięć sekund, po czym dajesz znowu ogień.
Cicho. Ja umiem. Lepiej gramy potem w jajko. Ty będziesz jajkiem, ja będę człowiekiem.
I co ja będę robił jako jajko?
Jak cię zduszę, to przegrywamy obaj.
Aha. Czy ja nie muszę nic robić, tak?
Mm. Co jakiś czas będziesz musiał. Na przykład jak wjechać do góry. Hamuluj.
Poczekaj. Ogień. Poczekaj.
Hamuluj.
Kurwa, teraz to sobie wiesz co.
Czekaj. Ja muszę to jakoś inaczej. Ja muszę, ja muszę inaczej kam...
I ustaw sobie bokiem kamerkę.
No właśnie, ja zawsze, zawsze jak sobie ustawiałam, to przejechaliśmy. A teraz się dwa razy nie ustawiałam i nie przejechaliśmy, chuj.
Kurwa, dwa razy nie przeszliśmy pięćdziesiąt razy.
No dobra, nie czepiaj się o szczegóły.
Wolniej. Jedź, kurwa, albo cofaj.
<laughs>
Kurwa, zajebiście sobie ustawiłeś tą kamerkę, że nie widziałaś.
Widziałam, kurwa, ale nie wiedziałam, jak się cofa. Zapomniałam. Sześciominutowy filmik o tym, jak dwa debile grają w Robloxa i nie umieją jednego levela przejść.
Jednego miejsca, kurwa.
A jak już przejdą, to nie mogą przejść drugiego.
Stój.
<laughs> Już myślałam, że mnie jebniesz. No to tylko wszelki. Dobra, kurwa.
Cukier muszę, kurwa, zażyć, bo...
<laughs> Na trzeźwo tak nie będzie.
Właśnie.
Już się upiłeś tym plackiem, to... Ile masz monet?
Jedź, kurwa. Yy, sześćdziesiąt.
Ja mam osiemdziesiąt pięć.
Jak będę miał osiemdziesiąt, lecimy na dropa. Stój! Kurwa mać!
No jebane hamulec, nie? Nie gram.
Naciśnij tą spację, kobito.
No naciskam, kurwa, ale...
No właśnie nie widzę.
Ona ośmioletnia biedna nie pamięta, że ona jeszcze działa. Ty tam masz luksus, bo ty masz nową z Action czy skądś tam. A ja to co mam powiedzieć?
Mm. Mm. Trawkę mam z Allegro.
No.
Bokiem kamerka. Cofaj, cofaj, cofaj. Cofaj. Przód, przód, przód.
Ty kurwa. Chyba nie wyjedziemy.
Kurwa, pizdę przód daj. Jak młot przeleci. Przód.
No daję cały czas.
Bo ja to chuj, poddać się. Kurwa mać.
Ty kurwa, bo ja minę tam postawiłem. Oj, oj, oj. Chuj tam.
To będzie wybuchowo.
<laughs> Wiesz, jak my... Widzicie, od razu wyskakuje napis poddać się.
A jak?
Oni już wiedzą, że my się... Ale my się nie poddamy.
Przód. Kurwa. Dobra, Zuzia. Dobra?
Czekaj, ja muszę sobie bokiem ustawić kamerkę.
Ustaw sobie przodem, bokiem kamerkę, no. Hamuluj. I przód.
Jedź.
Jest, kurwa.
Pizda, pizda.
Hamuluj.
Dobra, teraz muszę już sobie inaczej, dobra? Kurwa, za dużo słodkiego.
Ogień.
Mm.
Ogień, kurwa. W tłoki.
Aż się w dupie już lepi.
I jedź na pełnym gazie, na pełnym gazie, kurwa.
Jadę.
Kurwa, sukinsyn złapał lewy skręt.
Sukinsyn jak spada, leci trzysta.
To jest machina.
To jest machina.
Tuning.
Ty kurwa zeżryj to, bo mi się już w dupie zakleje.
Ja chcę to zacząć. Ogień.
Cześć, ja się muszę napić. Bo nie nagrywałam, o, nie nagrywałam.
A już było dobrze.
Tego beka też wycinamy na YouTube? Czy wstawiamy tylko ten bek?
Stawiamy.
Wstawiamy tylko ten bek, rozumiem. <laughs> To będzie jedyny dźwięk.
Okej. Poczekaj. Dobra? Okej, okej, okej. Przód. Full maneta. Stój. I ogień. I na pełnym kurwa gazie.
No jadę na pełnym gazie, ale to jest moja wina, że my jedziemy siedemnaście maksymalnie.
Pełny gazik.
Chyba że zjeżdżamy z górki, to jedziemy maksymalnie do...
Schamuluj tą kurwa machinę.
Czy ty nie, czy ty nie umiesz od, od razu skręcić?
Cofaj, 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 cofaj. Dobra. No nie, bo nie zrobię.
<laughs>
Stój. Ogień. Ogień.
Czekaj, bo ja, bo ja trzymam...
O, kur... Kurwa, jedź w przód.
Kurwa, czekaj, bo ja trzymałam hamulec.
Ogień. Kurwa, dobra, dobra.
Ja trzymałam hamulec i <laughs> jednocześnie jechałam. O kurwa.
Ja pierdolę. Ja pier...
Gra się popsuła. Czekaj, wyjdę we...
Ja pierdolę.
Ej, ale gra się teraz popsuła.
No plus, kurwa, zawiesiliśmy się. Pe pewnie przez to, że nie na pełnym gazie jechałaś, tylko kurwa powoli jak ciota. Jedź.
No, ale jak jadę na pełnym gazie, to też jest kurwa źle. Co mi Jorge zbudzi.
Flegmę miałem.
Ale drive mistrz.
Stój.
Kurwa się...
Cioto jebana, kurwa. Ty umiesz, kurwa, kierować.
Drugi, drugi filmik będzie z tego, jak gramy w jajku.
Jedź, kurwa, jedź.
Czekaj.
No nie, pierw musimy to przejść, kurwa. Ten film, ten filmik będzie trwał, kurwa, godzinę minimum.
Dwa debile grają w Robloxa.
Stój. Dobra. Okej. Hamuluj. Ogień. A ja mu nie chciałem dać, o daj, daj, daj. Cofaj. Kurwa, ale tu ma prędkość.
I, i, i ja nie cofłam, ja puściłam po prostu gaz.
<laughs> O kurwa.
<laughs>
Kurwa, widziałeś tego dr... Jedź!
Gotowa? Gotowa? W sensie <laughs> gotowa.
Coś...
No kręć tym, kurwa, kręć.
Dobra, jest dobrze. Full maneta, full maneta, Zuzia.
Full, full, full. Nie wyjeb się, nie wyjeb się, nie wyjeb się.
Nie, bo tu mam podporki, to wiesz.
Ale tu już nie masz.
Tu powoli, slow down, widzisz? Powoli. Ogień.
Gra się popsuła.
Ja słyszę jakieś warpięcie, kurwa.
Która minuta dwunasta, kurwa.
Kurwa mać! No i chuj. Już było dobrze, kurwa.
Popłaczę się zaraz.
Nie znam się jak ale kokać. Dobra, weź, poddać się i chuj. Tu też trzeba na pełnym gazie i potem wciskasz hamulec. Dobra, już mamy taktykę. Full gaz, full maneta i hamulec.
Szybko wymyśliliśmy tą taktykę.
Jedź, jak my tam dwa razy dotarliśmy, kurwa. To był drugi raz.
No właśnie.
Hamuluj.
Hamuluję?
Podjedź kawałek. Dobra, stój. Kurwa, za daleko. Już było dobrze, kurwa.
Czekaj, od, yy, z, ponownie i odbiorę jeszcze nagrodę. Bo jest darmowa nagroda.
Dobra, dobry samochód musi być.
Mhm.
Kurwa, sześćdziesiąt procent lodowy.
Nie też.
Dobra, ogień w tłoki.
Za chwilę będzie szklany samochód. Za trzynaście minut ja mam.
Ogień w tłoki, dej, dej w tłoki, kurwa, kurwie. siedemnaście na godzinę ogień. Kurwa. Cofaj. Dobra, ogień, ogień. Miałem źle ustawioną kamerkę po prostu. Ham... Ogień, ogień, ogień. Kurwa!
No mówię, ha!
Co? Patrz. Albo dobra, grajmy.
Dobra.
Na dwa losy zbieram.
Musiałam wyciszyć, bo musiałam piernąć.
Jedź.
Tak, kurwa.
Ale będzie.
<laughs> Co ty pierdolisz tu?
No poczułem, kurwa, jak już.
To ten alkohol taki z tego placka się wydziela.
Ale kurwa. Hamuluj! O kurwa. O kurwa, to było dobre, Zuzia.
<laughs>
Full maneta, full maneta, full maneta, Zuzia.
No myślisz, że co ja robię? I krę, kręć, kręć, kręć.
Dobra.
Monika, kręć.
Hamuluj.
Jedź! <laughs>
Hamuluj, kurwę. Cofaj, cofaj.
Nie cofam.
Dobra.
No się nie cofam.
Ogień. Poczekaj. Podjedź kawałek. Podjedź kawałek.
Ja! Dobra, wycofaj, wycofaj się, trzeba się uszykować.
Kurwa!
Cofaj.
Kurwa, czekaj, bo D naciskam.
Cofaj. O! Kurwa! Jebana! Szmato!
Tak, laptop mi się kurwa.
Kurwa.
Jebane ma trochę. Czekaj, wróć do lobby.
Dobra, kurwa, idę losować autka, kurwa. Jebane.
Idę też.
Może chociaż lubię... Nie, może jakiś jesienny samochód. Zakup. Lubię samochód, kurwa, no. I pięć monet mi brakuje, kurwa.
A weź spróbuj lodowy samochód.
Dobra, ustawiamy lodowy. Samochody.
Ty, kurwa, losuję jakieś końce. dziesięć giftów. Co, co dają te gifty? Chuja dają.
Dobra, wyposażyć wyjście. Dobra, wyposażyłem lodowy samochód, kurwa. Teraz będzie ogień. Ogień jak chuj będzie. Ej, prezenty. Dobra, że gdzie...
Do środkowego wejdź.
Dobra.
Może jak będziemy mieć lodowe auto, to się uda.
Dobra, jedź. Pokaż, ile to jedzie. Tyle samo.
No ale wiesz, może jak będziemy mieć lodowe.
No.
Ty już w to wierzysz na pewno.
No tak.
Czekaj.
Je.
Bo w minę wjedziemy to po pierwsze.
To wycofaj, wycofaj, wycofaj. O! Przód. Kurwa.
A po drugie musiałam sobie ustawić...
Ty kurwa cioto jebana! trzysta czterdzieści siedem leciliśmy, kurwa.
<laughs> Widzisz, da się.
Ja pierdolę, prędkość full maneta tam była odkręcona, kurwa.
Kurwa, rozjebaliśmy się na tym najłatwiejszym w tamtej rundzie. A na tym, a na tym najtrudniejszym poszło na raz.
No tak, kurwa.
Ty albo wjechać w tą minę?
Jebnę ci zaraz, kurwa.
<laughs> Sorry.
Robię... Daj mi tego komputerasa, kurwa, wypierdalaj.
Dobra, inaczej zamieniamy się. Ja jadę y, bok ten, a ty jedziesz przód tył.
Dobra.
To ja muszę wejść do niebieskiego.
Win, kurwa, głupi nie jest.
Nie wiem.
Jedź. Dawaj, wchodź do środkowego, kurwa.
Dali.
Człowieku.
No.
Dobra.
Gotowy?
No. Ogień, kurwa, w te tłoki. Ogień. Dobra.
Kurwa, wycofaj.
Ja pierdolę.
<laughs> Jedź.
Człowieku, kurwa.
No kur...
Ja pierdolę.
<laughs> Jedź, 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 jedź.
Zajebie ci zaraz, kurwa.
Sorry, Szymon, jak... <laughs> Jedź to.
Ja pierdolę, człowieku.
Szymon jakoś ostrożnie jeździ. Najebano, co, co, co? Cofaj. Jeszcze trochę.
Jedź, kurwa, jedź.
Nie, człowieku. Ej, no czemu mi kurwa przytrzymało gaz? Jak ja kurwa nie trzymałem gazu. Dobra, jeszcze raz. Tylko kurwa kręć to dobrze, bo jak my pół godziny jechaliśmy po skrętach, kurwa, najłatwiejszym.
Slalomem.
Kurwa, człowieku, dziesięć razy się wpierdolił.
Czekaj, bo ja muszę kamerkę zaprzestawić, żeby tym slalomem tak... Czekaj, kurwa! Czekaj, bo ja odebrałam jakiś samochód świąteczny. Dobra, jedziemy. Kurwa, gwara. Jedź.
Poczekaj, bo ja jestem przyzwyczajony, że ja kieruję, kurwa. I ja napierdalam te przyciski w opór.
<laughs>
Kurwa. Dobra.
Jedź!
Jakbyś to kurwa wykierowała, szmato?
Film ma, ma dziewiętnaście minut.
Ja pierdolę, ty kurwa jakbyś to wykierowała, to nie kurwa. Nie, ten człowiek tego nie wykieruje, kurwa. Ale mnie ścięło, sorry, ścięło mnie kurwa. A nie, to twoja wina, bo ty kierujesz, kurwa. Nie, człowieku.
<laughs> Jedzie.
Idź pan w chuj z takimi ludźmi, kurwa.
No kurwa, jak masz jechać na ośmioletnim laptopie, który le...
Mam, mam laptopa dwanaście lat, kurwa.
Kurwa, a ten ledwo działa. Hamuluj. Jedź. Hamuluj.
Kurwa mać.
Ale jebany się rozpędził do trzysta czterdzieści dwa.
Zamiana. Zamiana, tobie jakoś lepiej szło, kurwa.
<clears throat> Też tak myślę. Bo ja też zaczynam napierdalać te, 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 które ja kierowałam. Dobra.
Patrz, jedziesz tak, kurwa. To ja sobie muszę krzyżyk... O. Kurwa, co w tym trudnego, kobieto?
Może jak naciskam przód, tył.
O. Kurwa!
<laughs> Nie bij.
Ja pierdolę, człowieku. Zaraz wrócę, kurwa, człowieku.
Pika, pik, Pikachu.
Wypierdalaj.